Japońska fabryka Daicel Safety System Europe, działająca w żarowskiej podstrefie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park, od 2005 roku uruchomi nową linię produkcyjną.
Yeah, next product is very advanced technology and very small and very lightweight and cost competitive devices. So we expect to expand our business in Europe.
Nasz nowy produkt to jest inflator o bardzo zaawansowanej technologii. Jest dużo lżejszy, dużo lepiej działa i jest też konkurencyjny cenowo. Dzięki temu będziemy mogli rozszerzyć naszą działalność w Europie.
A jaki nakład finansowy wiąże się z rozszerzaną działalnością?
How much money we invest for this investment?
In Polish zloty?
In Polish zloty. <laughs> 14.5 million. <laughs> Okay.
Yeah, please calculate.
To jest 14,5 miliona polskich złotych.
A ile obecnie osób zatrudnia żarowska fabryka i czy w związku z tym poszerzeniem działalności planuje jeszcze zwiększyć zatrudnienie?
Tak, zwiększamy zatrudnienie, jednakże ze względu na duże zaawansowanie technologiczne linii będzie to na razie 6 osób.
A jakie plany na kolejne lata, na kolejny najbliższy rok? Może ten rok ma jeszcze firma Daicel?
What is our next plan for the next year?
Is we would introduce the further new devices which will be applied for side airbag.
Planujemy wprowadzić następne inflatory, które będą jakby dla ochrony bocznej w pasażerów.
A w jakiej obecnie kondycji znajduje się żarowska firma?
What is our condition right now?
Very tough. Economic situation is very tough. But I believe we can survive and expand our business. I'm confident.
Jesteśmy przekonani o tym, że możemy przetrwać pomimo trudnej sytuacji ekonomicznej. Sytuacja nie jest prosta, ale mamy nadzieję na rozwój.
Czy to poszerzenie fabryki wiąże się z rozbudową, czy tylko z uruchomieniem nowej linii w obecnym zakładzie?
This investment is connected with new buildings or only Increase our activity inside the company.
Only increase the, we introduce the new production line.
Jest to tylko na dzień dzisiejszy nowa linia technologiczna, która nie wiąże się z nowymi budynkami.
W środę, 17 kwietnia, prezes żarowskiego Daicela podczas uroczystego spotkania w Wałbrzyskim Zamku Książ wspólnie z 6 innymi inwestorami odebrał oficjalne zezwolenie na rozbudowę zakładu.
Nice meet you.
Nice to meet you. Very good. Jeśli się już Firma dostała, to jest najświeższe zezwolenie, proszę Państwa, bo firma dostała zezwolenie 8 kwietnia tego roku. Inwestycja ma być zrealizowana do końca grudnia 2014 roku. To są nakłady 14,5 miliona, 6 miejsc pracy, ale nowych miejsc pracy, ale utrzymanie 228, które już w firmie funkcjonują. Działalność to produkcja napełniaczy, inflatorów do poduszek powietrznych, do samochodów typu EKA, produkcja bardzo zaawansowana technicznie. Mówimy o uruchomieniu nowej linii produkcyjnej w posiadanej już hali. To jest drugie zezwolenie dla przedsiębiorcy. Pierwsze było w 2005 roku, czyli no już ładnych parę lat firma działa w Żarowie, w podstrefie Żarów. Kapitał japoński w podstrefie czwarty, a 13. japoński w całej naszej strefie. Okay, so I would like to congratulate you.
Thank you very much.
Company and I hope you will continue.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że parę słów. Najpierw podziękowania i gratulacje. Bardzo cieszę się z tego, że kolejna inwestycja rozwojowa firmy Daicel w Żarowie ma miejsce. Jest to oczywiście powód do radości, jest to powód do satysfakcji. A to w tym miejscu jeszcze o jednej satysfakcji też Państwu powiem. Otóż firma jest w branży motoryzacyjnej i czasami jak zadaje ktoś mi pytanie, co wy macie z tej strefy w Żarowie, to ja z kolei pytam, a jakim samochodem jeździsz? Jak mówi Volkswagenem, Audi, Toyotą, Hondą, Suzuki, to wtedy mówię, że masz w samochodzie u siebie cząstkę Żarowa. A tak jest właśnie dzięki inwestycjom firm japońskich, w szczególności firmy Daicel, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję i gratuluję.
Strefy są bardzo ważnym elementem systemu wsparcia dla inwestycji zagranicznych, w ogóle dla inwestycji, jak się okazuje, nie tylko zagranicznych, bo dzisiaj była większość inwestycji polskich. Ja oczywiście mam to skrzywienie takie zawodowe, ponieważ odpowiadam za napływ inwestycji zagranicznych do Polski.
I te strefy będą, były i będą rozwijane. Oczywiście to jest też kwestia czasu, bo będzie następowała ewolucja, ale za jakieś 30-50 lat cały świat będzie jedną wielką strefą.
A czy inwestorzy chcą tutaj lokować w takich mniejszych miejscowościach swoje pieniądze?
Jak najbardziej. Dowodem na to jest, że ponad 20% inwestycji zagranicznych, które są lokowane w Polsce, napływa i jest lokowane na Dolnym Śląsku. Notabene mnie jako odpowiedzialnemu za całą Polskę trudno jest nieraz wytłumaczyć, dlaczego inwestorzy chcą inwestować na przykład w tym miejscu, a nie chcą w innym miejscu, na przykład bardziej na wschód. To zależy od wielu czynników. My to nazywamy klimat inwestycyjny. Na to się składa, próbowaliśmy kiedyś wyliczyć ponad 100 czynników, ale najważniejsi są ludzie. Wykształceni ludzie i dobra organizacja i dobry samorząd, a wy to macie.
Mamy rzeczywiście takich aktywnych inwestorów w podstrefie. No dzisiaj otrzymał zezwolenie kolejny, znaczy to jest kolejne zezwolenie dla inwestora, który już w strefie jest, dla firmy Daicel Safety Systems Europe. Firma się rozbudowywuje, kolejnych miejsc pracy, może nie tak dużo, bo na razie zapowiedzi są o 6 miejscach pracy, ale biorąc pod uwagę, że 228 już jest, to mam nadzieję, że tak naprawdę w praktyce tych miejsc pracy będzie jeszcze więcej. Mamy ciągle w podstrefie prawie 31 hektarów do zaoferowania nowym inwestorom, także jest jeszcze co robić. Musimy promować tę ofertę i rozbudowywać strefę.
Właśnie, czy inwestorzy chcą lokować swoje pieniądze tutaj w Żarowie, w takiej małej, lokalnej miejscowości?
No niby lokalna, tak, miejscowość, ale z potencjałem. Rzeczywiście bardzo dużo samorząd Żarowa wydał pieniędzy na infrastrukturę, która przyciąga inwestorów, tak? Są i drogi, jest cała infrastruktura działek, jest oczyszczalnia ścieków, jest łącznik, jakby komunikacyjnie miejsce bardzo dobrze dostępne. To wszystko inwestorów zachęca, ale to jest rzeczywiście efekt wielu miesięcy pracy, czy żeby nie powiedzieć lat pracy samorządu, który się w to mocno angażuje i tak należy trzymać.
A czy firma Daicel to jedyna w Żarowie, która rozszerzy swoją działalność jeszcze w tym roku?
<laughs> Zobaczymy, mam nadzieję, że nie. Rozmowy są prowadzone. Wiem, że Są pewne plany innych inwestorów, ale dopóki nie jest to skonkretyzowane, nie mamy za sobą rokowań i wydanego zezwolenia, to wolałabym nie mówić o szczegółach. Natomiast myślę, że jeszcze będziemy mieli okazję w tym roku rozmawiać przy takiej okazji jak teraz.
Na terenie żarowskiej podstrefy ekonomicznej ulokowanych jest jeszcze 9 zakładów. W poprzednich latach na rozbudowę zdecydowały się jeszcze firmy Bridgestone, Electrolux Poland, Steels Poland i T&P Poland.